Witam wszystkich, Robert Elgendi, kłaniam się nisko i zapraszam na teleturniej Polacy to wiedzą, czyli jedyny program, w którym Polska jest odpowiedzią na wszystkie pytania. Bałtyk, Tatry, Mazury, Puszcza Białowieska, Pustynia Błędowska, Bory Tucholskie. Jeśli tęsknicie za tymi miejscami, to zaspokoimy wszystkie wasze tęsknoty, a ponadprzeciętną wiedzą o Polsce, Polakach i polskości wykażą się Mateusz Magierowski, pracownik Centrum Logistycznego i miłośnik koncertów z Warszawy. Cześć.
Cześć, witaj.
Dużo tych koncertów w ciągu roku?
W tym roku na, na ten moment czterdzieści koncertów ponad.
czterdzieści?
Ponad, na ten rok. Weekendy to musi być jakiś koncert.
A to jest...
Tam przy jakimś spotkaniu rodzinnym, może w tym samym mieście, ale koncert musi być.
A e, jakie koncerty? Jakiego gatunku muzyki?
Yy, no, oczywiście w Polsce no to główna, głównie polska muzyka, choć zdarzają się również zagraniczne, ale jeżeli chodzi o polską muzykę, to rock, ale szczerze to na wszystko chodzę.
No, czy muzyka dzisiaj będzie? Zobaczymy.
Zobaczymy.
Drodzy Państwo, drugi z naszych uczestników, Rafał Dąbrowski, jest księgowym i uwaga, także D J-em z Warszawy.
Zgadza się.
Cześć. To ty takie podwójne życie prowadzisz.
Cześć. E, troszeczkę tak. Rano trzeba się troszeczkę napracować, a wieczorem zrelaksować.
A kiedy to się pojawiło u ciebie?
To były czasy licealne, e, jakby szukałem swojego...
Czyli przed księgowością jeszcze.
Oj tak, zdecydowanie. Szukałem jakby swojego stylu muzycznego, e, który by mi się podobał. Wybrałem ele- muzykę elektroniczną i tym się interesuję i to wykorzystuję w miksowaniu muzyki.
Swój styl e, muzyczny znalazłeś. Ciekawe, czy odnajdziesz tutaj pytania dla siebie.
Mam nadzieję.
Trzymam kciuki.
Dziękuję.
Małgorzata Grabowska, e, kierowniczka sklepu, ale która interesuje się medycyną niekonwencjonalną.
Dokładnie. Tak, tak. Tak. Witam cię.
Witam. To znaczy ta tradycyjna to się nie sprawdza?
E, To znaczy, wiesz co, jeżeli ja uważam, że jeżeli możemy sobie sami pomóc i, i niekoniecznie lekami i tak dalej, no to trzeba to robić.
Niekonwencjonalna to znaczy na przykład
To znaczy, wiesz co, ja tam gdzieś czytam jakieś nowinki, jakieś na przykład uciskanie bolących miejsc i tak dalej, jakieś zioła, polecam, polecam naprawdę.
taka medycyna chińska na przykład. Od razu mi się kojarzy, tak?
Też, też, tak, tak.
Można mieć takie holistyczne podejście. A jakie masz podejście przed takim teleturniejem?
Można. No powiem, że emocje sięgają zenitu, ale ja to lubię, tą adrenalinę.
A w niekonwencjonalny sposób jakoś z emocjami sobie radzisz?
Napędza mnie. Yy, tak, wyciszam się bardzo. Bardzo się wyciszam, myślę o rzeczach przyjemnych, o na przykład czytaniu książek, yy, a tak ruchowo to po prostu te emocje na rowerze gdzieś tam gubię.
O, chyba będziemy musieli o tym porozmawiać w trakcie rozgrywki.
O.
Trzymam kciuki.
Proszę, dziękuję.
No i ostatni z uczestników, Benedykt Urbański, emerytowany nauczyciel historii z Miłobądza. Dzień dobry, Benedykcie.
Cześć.
To jaka jest historia tej twojej małej ojczyzny, o której chyba mało kto słyszał?
No może tak, ale to jest bardzo ładna miejscowość, położona na trasie między Gdańskiem a Tczewem. Z pięknym, tam leży, jest położony pięk, piękny kościół gotycki.
Mhm.
Obok jest taka wieś, ma nazwę Malenin i ostatnimi czasy udało mi się tak, tak, no, zdobyć jej kronikę tejże szkoły i przepisałem ją po to, żeby ona stała się tak, taką właśnie ogólnodostępną.
A poza historią czym się jeszcze interesujesz?
No to jest to właśnie muzyka, jak tutaj właśnie słyszałem moi koledzy.
Ale słuchasz, czy nie wiem, grasz na czymś, jakimś instrumencie?
Słucham, no gram, gram na gitarze sobie czasami.
Grasz na gitarze?
Tak, tak.
Akustycznej, elektrycznej?
Na gitarze akustycznej.
Mhm.
Dzieci uczę grać na gitarze czasami, tam takie maluch, maluchy przychodzą i, i gramy różne pioseneczki.
Miło jest się poznać, ale dobrze jest znać swojego przeciwnika, zwłaszcza przed taką rozgrywką. Przed naszymi uczestnikami trzy rundy: rozgrzewka, pojedynek i finałowa obrona, podczas których będą odpowiadać na pytania do wygrania ponad czterdzieści tysięcy złotych. Zacznijmy więc wielkie wygrywanie. Runda pierwsza, czyli rozgrzewka. Runda pierwsza, rozgrzewka. Wszystkie pytania zostały podzielone na dziesięć kategorii. Oto one. Folklor, obyczaje i tradycje, geografia i podróże, język, literatura i teatr, muzyka, przyroda i jej ochrona, sport, sztuka i zabytki, telewizja, znani Polacy. Jest w czym wybierać, przyznają Państwo. W tej rundzie każdy z uczestników po kolei naprzemiennie odpowiada na dwa pytania z dziesięciu kategorii, które każdorazowo sam wybiera. Na udzielenie odpowiedzi A albo B uczestnicy mają pięć sekund, a każda prawidłowa odpowiedź to tysiąc pięćset złotych. W tej rundzie nikt nie odpada, chodzi o to, żeby zgromadzić jak najwięcej pieniędzy. Wszystko jest jasne, prawda?
Tak jest.
Tak.
Życzę wam dobrej zabawy. Uśmiechy już są na twarzach, to dobrze zwiastuje. Zaczynamy?
Tak.
Tak jest.
No to lecimy. Zaczynamy! Na pierwszy ogień Mateusz.
Skoro koncerty, no to muzyka.
Oczywiste.
Tak jest.
Daj mi tę noc, tę jedną noc. To wielki hit grupy A. Bajm, B. Bolter.
Bolter.
To była prawidłowa odpowiedź. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. Nagroda za debiut na Festiwalu Opolskim.
Hit weselny.
Tak?
No chyba.
Na weselach bywasz?
Za niedługo się wybieram, więc trochę potańczę.
No ciekawe, czy akurat.
Koncert w innym wydaniu.
A te koncerty to jednak w, głównie właśnie w nurcie rockowym, czy też takim tanecznym?
<laughs> Wszystko. Ja nawet ostatnio byłem na Golec Orkiestra, więc to się wszystko trafi. Co się trafi, to się idzie.
Kibic piłki nożnej?
Piłki nożnej, tak. Yy, właśnie tak.
Jakiegoś konkretnego zespołu?
Jak mieszkałem jeszcze na Śląsku, to kibicowałem Piastowi Gliwice, ale zajmuję się trochę tak zwanym grand hoppingiem, czyli jeżdżeniem po Polsce, no i właśnie zwiedzaniem stadionów i oglądaniem meczy na terenie całej Polski, choć chciałbym również za granicę się wybrać.
Rafale, czas na ciebie.
Poproszę telewizję.
Pytanie z tej kategorii brzmi, który serial przyniósł popularność braciom Rafałowi i Marcinowi Mroczkom? A. Barwy Szczęścia, B. M jak miłość.
B. M jak miłość.
To jest M jak miłość, oczywiście prawidłowa odpowiedź, tysiąc pięćset złotych na twoim koncie. Małgosiu, która kategoria dla ciebie?
A ja, po, a ja poproszę literatura i teatr.
Zdaniem Wisławy Szymborskiej zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy. A. Bez rutyny, bez przyczyny. To jest B.
Y, bez przyczyny. O.
Bez rutyny.
Mm.
To była prawidłowa odpowiedź. Czas na Benedykta i jego kategorię.
Poproszę sztuka i zabytki.
Centralna postać bitwy pod Grunwaldem Jana Matejki, wielki książę litewski Witold, trzyma w rękach A. Krzyżacką chorągiew, B. Miecz i tarczę.
Miecz i tarczę B.
Prawidłowa odpowiedź, tysiąc pięćset złotych już na twoim koncie. No ale jako miłośnik historii to dla ciebie było chyba proste pytanie.
No tak, tak.
A ty podobno też y, lubisz uprawiać rośliny. Dbasz o swój ogród.
No, mały ogród koło domu i tam po prostu parę krzaczków, hortensje, azalie japońskie, róże.
Japońskie azalie. A to chyba e, trudne w naszym klimacie do pielęgnacji.
Ale nie, właśnie bardzo ładnie rosną, bardzo ładnie, bardzo ładnie rosną, kwitną przepięknie w kwietniu.
Podpytuję, bo ja staram się w moim domu mieć dużo kwiatów, ale mi tak różnie z tym wychodzi.
No mi też czasami gdzieś tam coś tam uschnie, coś, coś tam muszę przyciąć, ale, ale to jest taka mała pasja.
Zawsze można poprosić sąsiada bądź sąsiadkę o pomoc.
Tak, oczywiście.
Czas na drugie pytanie i kategorię, Mateuszu.
Powiedziałem o tych stadionach, o tych meczach, no to sport.
Która z nich ma osiągnięcia w tej samej dyscyplinie sportu, co Dariusz Michalczewski? A. Sylwia Gruchała. B. Iwona Guzowska.
Sylwia Gruchała.
Niestety ona była florecistką.
Okej.
To Iwona Guzowska. Rafale, kategoria dla ciebie?
No, myślę, myślę, że ponownie wybiorę telewizję.
Jakim kryptonimem posługiwał się serialowy porucznik Borewicz, grany przez Bronisława Cieślaka? A. zero siedem, B. J dwadzieścia trzy.
J dwadzieścia trzy.
Odpowiedź A była prawidłową. Ale jak widzisz, konto wciąż na tym samym poziomie, tysiąc pięćset złotych, nic nie ubyło. Małgosiu, drugie pytanie z kategorii której?
A ja konsekwentnie literatura i teatr.
Kto napisał Ziemię obiecaną? A. Władysław Reymont, B. Stefan Żeromski.
Stefan Żeromski. O.
No nie, to nieprawidłowa odpowiedź.
O jest.
Ale tutaj się zdziwiłem, bo konsekwentnie literaturę wybierałaś, bo uwielbiasz książki. Może po prostu inne gatunki czytasz.
No tak, ale ja... Być może.
A co czytasz najchętniej?
<laughs> Kryminały.
Polskie?
I polskie, i mam nawet swoją taką y, ulubienicę, panią, nie wiem, czy mogę powiedzieć, panią Katarzynę Purzyńską, którą pozdrawiam serdecznie.
A czemu nie? Hmm? Czas na Benedykta i e, jego kategorię.
Poproszę tą ostatnią, tak? Znani Polacy.
Gdzie zmarł Adam Mickiewicz? A. W Turcji, B. We Francji.
W Turcji B.
Tak, w Stambule, prawdopodobnie na cholerę. I to było już ostatnie pytanie w tej naszej pierwszej rozgrzewkowej rundzie. Każdy się rozgrzał z dorobkiem na razie zerowym Małgorzata, ale to się wszystko jeszcze może zmienić, prawda?
Oczywiście.
Po tysiąc pięćset złotych obaj panowie Mateusz i Rafał, a bezbłędnie odpowiadał w tej pierwszej naszej rundzie Benedykt. Gotowi na pojedynek?
Tak.
Gotowi.
No to poprzeczka idzie w górę. Zaczynamy. Runda druga, czyli pojedynek. W tej rundzie na naszych uczestników czeka dwadzieścia pytań z tych samych dziesięciu kategorii. Ja czytam pytania, a uczestnicy zgłaszają się do odpowiedzi, naciskając przycisk. W momencie naciśnięcia przycisku przestaję czytać, a uczestnik ma pięć sekund na odpowiedź. Za udzielenie prawidłowej odpowiedzi dodajemy do konta dwa tysiące złotych, a w wyniku nieprawidłowej odejmujemy dwa tysiące złotych. Chyba że na koncie nie ma dwóch tysięcy złotych, wtedy konto się zeruje. Jeśli nikt się nie zgłosi, to odejmujemy tysiąc złotych każdemu. Osoba, która zgromadzi na swoim koncie najwięcej pieniędzy, wchodzi do finału. Większa stawka, większe emocje, ale też i większe nerwy. Mam nadzieję, że u was ich nie będzie. Zaczynamy. Pierwsza kategoria: folklor, obyczaje i tradycje, a pytanie brzmi: jak się nazywa listopadowy wieczór? Mateusz?
Andrzejki?
Jak się nazywa listopadowy wieczór, kiedy dziewczęta odprawiają wróżby dotyczące miłości i małżeństwa? Zaryzykowałeś, powiedziałeś Andrzejki, no i się opłaciło, rzeczywiście tak jest. A panowie, kiedy sobie wróżą, o ile w ogóle?
Tego samego dnia chyba, nie?
Katarzynki.
Katarzynki, to nie wiedziałem.
Mhm.
<laughs>
Tak, to przypada na dwudziestego czwartego dwudziestego piątego listopada.
Okej.
Druga kategoria, geografia i podróże. Jak się nazywa największa i najdłuższa dolina w polskich Tatrach?
Nikt się nie zgłosił, dlatego wszyscy na czerwono.
Ja i tak mam zero.
No i odjęliśmy tym, co mieli po tysiąc złotych. Oczywiście Dolina Chochołowska. Około dziesięć kilometrów długości ma. Kolejna kategoria. Język. Jak nazywamy obywatela Wybrzeża Kości Słoniowej? Rafał?
Iworczyk.
Niewiele się pomyliłeś. Iworyjczyk. Iworyjka.
O, szkoda.
No, naprawdę, niewiele. Kolejna kategoria. Literatura i teatr. Który polski pisarz ukrył się pod pseudonimem literackim Ove Longmansbo? Remigiusz Mróz. Ci, którzy czytają literaturę kryminalną, na pewno znają Mroza. Dobrze. Kolejna kategoria muzyka. Ale zanim pytanie, posłuchajmy i popatrzmy. Ten kompozytor, Rafał?
Stanisław Moniuszko.
To jest poprawna odpowiedź. Doczytam pytanie, bo jest dłuższe. Ten kompozytor jest znany przede wszystkim z utworów wokalnych, oper i pieśni. Kto to? A te opery to Straszny Dwór, Halka. Kolejna kategoria. Przyroda i jej ochrona. Do którego rzędu owadów należy gatunek o nazwie rusałka pawik? Benedykt?
To są motyle.
Mm.
I to jest prawidłowa odpowiedź. To są jedne z najpopularniejszych motyli w naszym kraju. Kolejne pytanie będzie z kategorii sport. Jaki tytuł miała oficjalna piosenka reprezentacji Polski na Euro dwa tysiące dwanaście? Mateusz?
Koko, koko, euro, spoko.
Wpadła w ucho i do tej pory gdzieś tam wybrzmiewa, tak, prawda? Prawidłowa odpowiedź trzy i pół tysiąca.
Jarzębina chyba.
Koko, koko, euro, spoko. Tak to wszyscy pamiętamy.
Ale nie, zespół Jarzębina.
Jarzębina to zespół. Tak, tak, dokładnie. Kolejna kategoria to będzie tym razem sztuka i zabytki. Ale zanim pytanie, popatrzmy. Jaki tytuł ma ten obraz? Małgorzata?
Lecą żurawie.
Bociany.
Bociany.
O,
Po prostu bociany.
Nie zdążyłem.
ale, le, ale lecą.
Nie zdążyłem. Też latają, to prawda. A teraz telewizja i pytanie z tej kategorii. Piosenka Życie jest nowelą. Mateusz?
Klan.
Tak. To jest e, piosenka Życie jest nowelą Krzesimira Dębskiego i Jacka Cygana jest motywem muzycznym serialu Klan. Prawidłowa odpowiedź. Czas na pytanie dziesiąte. Znani Polacy. Jak się nazywa polski podróżnik, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku odkrył źródła Amazonki?
Tony Halik.
Małgorzata?
O Jezu. Tony Halik.
Ryzykujesz, ale czasem się opłaca, tym razem jednak nie. Jacek Pałkiewicz to był.
O, to i tak.
Jesteśmy na półmetku, na prowadzeniu Mateusz, Benedykt też trzy tysiące, ale zobaczcie, że naprawdę jeszcze wszystko może się wydarzyć.
Pewnie.
Kolejna kategoria folklor, obyczaje i tradycje. Jak się nazywa małopolska wieś, z którą jest związany zwyczaj dziadów śmigustnych?
Aj.
To jest wieś dobra. Wiśniowa też, mówi się. Kolejne pytanie. Kategoria geografia i podróże. Ile spośród czterdziestu czterech wysp, na których leży Świnoujście, ma stałych mieszkańców? Znowu nikt nie podjął ryzyka. To są trzy wyspy: Uznam, Wolin, Karsibór. Kolejna kategoria. Może będzie łatwiejsza. Może się odważycie.
Może.
Język. Jak się nazywa rzemieślnik wytwarzający z drewna beczki Bal... Benedykt?
Jest to bednarz.
Bednarz Benedykcie. To jest prawidłowa <laughs> odpowiedź, na zielono się zapaliło. Kolejna kategoria. Literatura i teatr. Kto został żoną księcia Kirkora w dramacie Juliusza Słowackiego? Benedykt?
Jest to balladyna.
Druga z rzędu, prawidłowa odpowiedź. Gratulacje, już pięć tysięcy złotych. Kolejna kategoria, muzyka. Co minęło? Rafał?
Za szybko.
Ale jak usłyszysz, to pewnie ci się od razu skojarzy. Co minęło jak jeden dzień w piosence śpiewanej przez Andrzeja Rosiewicza. czterdzieści lat minęło. <laughs> A teraz będzie pytanie z kategorii przyroda i jej ochrona. Jakie imię nadano pierwszej foce rehabilitowanej w Helskim Fokarium po znalezieniu jej na plaży w Juracie?
Może dlatego, że dawno temu to było, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku na plaży w Juracie i to była foka Balbina. Kolejna kategoria. Sport. Które polskie miasto było w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku gospodarzem halowych Mistrzostw Europy w lekkoatletyce? Mateusz?
Próbuję, że Toruń.
Bardzo dobra próba. I w, tym, w ten sposób już, no nieznacznie, ale stałeś się liderem tej rywalizacji. Kolejna kategoria. Sztuka i zabytki. A pytanie brzmi. Wojciech Fangor jest znanym artystą, który zaprojektował między innymi grafiki do kilku stacji metra. Z czego jest znany w świecie filmu? Na przykład z plakatu.
Mm.
Jedne z, z bardziej znanych plakatów filmowych, Niewinni czarodzieje, Popiół i Diament. To są właśnie też jego dzieła. A teraz pytanie z kategorii chyba jednej z ulubionych waszych, telewizja. Pytanie brzmi, w miejsce którego programu z czasów P R L zaczęto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nadawać wiadomości? Rafale?
Miejsce dziennika telewizyjnego?
Tak niepewnie odpowiadałeś, ale prawidłowo. dwa tysiące złotych na twoim koncie. Przed nami pytanie dwudzieste. Znani Polacy. Który kontynent przebył samotnie Kazimierz Nowak w dwudziestoleciu międzywojennym, podróżując głównie rowerem i pieszo? Rafale?
Ameryka Południowa.
Nie była to prawidłowa odpowiedź. To była Afryka. I w ten sposób wszystko jest już jasne. To było ostatnie pytanie w tej drugiej rundzie.
O, bo
Z zdrowym zarobkiem Małgorzata i Rafał.
Spóźniłem się z bocianami.
odkuję.
Benedykt trzy tysiące złotych zgromadził. No i Mateusz nieznacznie, ale jednak trzy i pół tysiąca złotych wygrał tę drugą rundę, ten nasz pojedynek. Gratulujemy wam wszystkim, bo dzielnie się spisaliście w tej rywalizacji i przede wszystkim zachowaliście dobry nastrój. A o to chodzi, to jest zabawa.
Tak.
Ale przed Mateuszem jeszcze jedno pytanie. Nie ma, nie ma to tamto. Mateuszu, chciałem cię zapytać, bo jesteś finalistą.
Tak.
Będziesz miał przed sobą dziewięćdziesiąt sekund i żeby wyjechać z naszego studia, z naszego programu z tymi pieniędzmi, będziesz musiał prawidłowo odpowiedzieć na dziesięć pytań, ale możesz do tego finału wejść sam albo wziąć do pomocy kogoś.
Jasne.
Będzie można się naradzić, będzie mhm. można później też sumować kwotę, którą jednak będzie trzeba się później podzielić.
Rozumiem.
Pół na pół. Jaką decyzję podejmujesz?
Ja mam taką propozycję do pana, Benedyk- do pana Benedykta. Pomożemy?
No jeśli pan, jeśli pan się zgadza, no to,
Tak, pana Benedykta.
to tak.
Czyli Benedykt i Mateusz wchodzą do finału. Dziękuję wam wszystkim za te emocje, ale te większe i poprzeczka idzie w górę dopiero teraz.
Dziękujemy.
Przed nami finałowa obrona.
I to jest ten moment. Trzecia runda, finałowa obrona. Czyli ten moment, na który czekaliście. Do finału weszły dwie osoby, bo Mateusz wybrałeś, że zagrasz z Benedyktem.
Tak jest.
Zasady są proste. dziewięćdziesiąt sekund, podczas których będziecie musieli odpowiedzieć na dziesięć pytań prawidłowo, żeby wyjechać z pieniędzmi z naszego teleturnieju. W przypadku nieprawidłowej odpowiedzi odejmujemy od waszego konta dziesięć procent. Wszystko jest jasne, myślę.
Tak jest.
Jest jeszcze tylko jedna rzecz. Jedna osoba będzie mogła tylko odpowiadać, ale myślę, że mieliście dużo czasu, żeby przedyskutować, jak będzie w ogóle wyglądała wasza taktyka i przede wszystkim, kto będzie kapitanem.
Ja odpowiadam.
Więc ty odpowiadasz.
Tak jest.
Ciekawa mieszanka. Pokoleniowa mieszanka. Jeden uwielbia muzykę, drugi uwielbia historię. Wiecie, w jakich dziedzinach będziecie sobie jeszcze mogli pomóc?
Wszystko chyba w grze się okaże.
No i sport przecież, to mówiliśmy o sporcie.
Tak, to, to trochę sporcie.
Ja też w tej właśnie dziedzinie kultury.
Już porozumie...
Jak jeździ się na koncerty, to geografia również, bo to ca...
Kultury, geografia też.
Tak.
Już umiecie poru- porozumiewać się bez słów?
Tak, no bez słów nie, no ale jakoś tam damy radę.
No dobrze. To wszystko, co do tej pory doprowadziło was do tego miejsca. Do finałowej obrony. Zaczynamy. Czas start. Zbigniew Wodecki występował nie tylko jako wokalista, ale też skrzypek, trębacz i pianista. Tak czy nie?
Tak.
Masyw górski w Tatrach Zachodnich, którego sylwetka widziana z Zakopanego przypomina śpiącego rycerza. To Gubałówka, tak czy nie?
Tak.
Nie. Nie. Poczekałeś.
Nałęczów jest uzdrowiskiem specjalizującym się w leczeniu chorób kardiologicznych, tak czy nie?
Tak.
Tak.
Pieprz i Wanilia był programem podróżniczym prowadzonym przez Elżbietę Dzikowską i Wojciecha Cejrowskiego, tak czy nie?
Nie. Nie.
Introligator zajmuje się oprawianiem obrazów w ramy, tak czy nie?
Nie.
Nie.
Rafał Pasierbek, znany jako Stanter trzynaście, rywalizuje i osiąga sukcesy w akrobacjach na motocyklu, tak czy nie?
Tak.
Profesor Hilary Koprowski stworzył pierwszą na świecie skuteczną szczepionkę przeciwko wirusowi polio, tak czy nie?
Nie.
Tak.
O. Tak.
Profesor Jerzy Bralczyk jest udzielającym się w mediach psychologiem, tak czy nie?
Nie.
Nie.
W książce Inny Świat Gustaw Herling-Grudziński wspomina życie w getcie warszawskim, tak czy nie?
Tak.
Tak.
Na samca sarny mówi się jeleń, tak czy nie?
Nie.
Nie.
Teatr Wielki Opera Narodowa może poszczycić się sceną operową, która do niedawna była największą na świecie, a jest dziś druga, tak czy nie?
Nie.
Purchawka chropowata, występujący powszechnie w Polsce grzyb, jest gatunkiem jadalnym, tak czy nie?
Tak.
Ten dźwięk, ten sygnał oznacza, że czas się skończył. I niestety nie udało wam się odpowiedzieć poprawnie na dziesięć pytań.
Hmm.
A jak z tą purchawką było? Nie wiem.
Purchawka jest jadalna.
Powiedziałem, no tak.
No tak, ale czas się skończył i dlatego no niestety się nie udało. No ale panowie, podjęliście trudy.
Tak, spróbowali.
Jak się bawiliście?
Doskonale.
Benedykt?
Tak, chociaż nie jestem niepocieszony z tą purchawką, bo podaliśmy od, odpowiedź odpowiednią.
Ale wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że właśnie zabawę jednak wy- wyłoniliście na sam koniec tego naszego teleturnieju, bo o to chodzi.
Dziękuję. Dziękujemy.
No różnie bywa, czasem się wygrywa, czasem nie, a jak będzie w kolejnym odcinku, no musicie nas oglądać. Do zobaczenia.